Szanowni, kolejne biura. Łukasz Kohut i Maciej Kopiec. S L D. A Kohut to chyba jest Konfederacja, nie? Tak mi się wydaje.
No, to, to jest lewa, to jest lewa strona.
Nawet nie wiedzieliśmy, że tutaj jest.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Do pana posła Kopca, chcielibyśmy rozmawiać.
Tutaj nie ma w Warszawie.
Aha.
Możemy chwilę porozmawiać? Chcieliśmy materiał przekazać.
A ja się chciałem coś spytać, jeżeli biuro poselskie...
Znaczy ja proszę nie nagrywać.
Nie życzy sobie pani dobrze, to będzie tak
Nie życzę.
Ja się chciałem tylko dopytać, jeżeli biuro poselskie ma być czynne od powiedzmy dziesiątej do piętnastej, a jest zamknięte, czy może być zamknięte?
na bok.
Jest od dziewiątej do siedemnastej.
Jeżeli państwo byście mieli tu napisane, że
Jest od dziewiątej do siedemnastej.
no do siedemnastej, aby, aby była piętnasta i was nie było, to jak my mamy to jako obywatele rozumieć? Nie, bo byliśmy w jednym biurze poselskim teraz posła z Lewicy, a cholera, wiesz czego, a tak, pokrycowana P O, nie?
Proszę państwa, mamy...
I było zamknięte. A pisze, pisało jak byk, że powinno być otwarte.
Znaczy, wie pan, no to zależy, no nie wiem, no na przykład pracownik jest na L cztery, no to co?
No to powinna ta informacja pisać, że jestem na L cztery albo na zakupach.
No tak, tylko że nagminnie te biura są, są pozamykane. My przychodzimy z tą sprawą. Gdyby pani mi tutaj podbiła, my to oczywiście wyślemy na maila te materiały wszystkie, bo tego jest dosyć dużo. Tutaj chodzi o sprawę nakładania nowych podatków.
Ja bym sobie tylko zabrała dokumenty, dobrze?
Proszę?
Bo ja tu mam dokumenty rozłożone, a to jest dość istotne i bym sobie tylko zabrała.
Ach, rozumiem, rozumiem. Ja myślałem, że pani chce te moje.
Jeżeli się ucieszę, o to, to taksówki są.
To może
Państwo znacie ten temat, tak? Będzie trzydziestego procedowana ustawa odnośnie podatków, które może nam nakładać Unia Europejska, czyli my właściwie stracimy suwerenność, jeżeli ktoś będzie miał wpływ na nakładanie podatków na Polaków.
Mhm. Znaczy, wie pan, to jest pana, to jest pana interpretacja.
Proszę pana, to jest interpretacja a, prawników.
Ja myślę, że się...
Prawnicy to...
Znaczy, wie pan, to jest, są dwa, e, mm, może dlatego, wie pan, może dlatego trochę inaczej pojmuję suwerenność i trochę inaczej rozumuję e, pojęcie suwerenności, bo wie pan, e, jedno państwo takich rozmiarów jak Polska w znaczeniu międzynarodowym nigdy nie będzie suwerenne, jeżeli będzie sama.
No nie wiem czemu, dlaczego pan się śmieje, bo pan jest młodą osobą i całe życie przed wami jest. Wie pan,
Wie pan, siłę gospodarczą i militarną dużych państw jak Stany Zjednoczone?
nie, nie, nie rozwijajmy tego tematu w tym kierunku, bo wiemy, o co chodzi. Wiadomo, z czym to się wiąże. Tutaj Niemcy, tutaj Rosja.
A to nie Niemcy i Rosja, wie pan, to, to
Wiemy, że bardzo trudno jest nam się wybić na suwerenność taką całkowitą, ale nasi parlamentarzyści mają działać w interesie narodu polskiego, w interesie pana, pani, moim, moich dzieci, wnuków, a w tej chwili prowadzą najgorszą politykę, jaką można sobie było wyobrazić, jeżeli chodzi o, o politykę energetyczną, Surowcową.
Niemcy same sobie też są słabe. Jasne. Tylko
Nie prowadzimy w ogóle polityki surowcowej. Mamy ogromne zasoby. Ja tutaj właśnie chciałem przekazać akcja uwłaszczająca, którą opracowaliśmy i wyliczenie zasobów. Wyliczenie zasobów tutaj jest cztery i pół miliona na jednego Polaka, łącznie z Polonią. Akcja. Proszę się z tym zapoznać.
Dobrze, no może pan zostawić dokument, no.
Zostawię to Państwu.
Nie ma problemu.
Tutaj chciałbym za potwierdzeniem, żeby to podbić. Tutaj mamy do pana posła Macieja Kopca zapytania, żeby udzielił jednoznacznych odpowiedzi na pytania. Chodzi o weto, inicjatywa obywatelska, referendum, uwłaszczenie Polaków na zasobach naturalnych, wpisać do konstytucji, no i akcja uwłaszczająca. Chcemy uwłaszczyć Polaków na zasobach, powołać fundusz emerytalny na wzór norweskiego. Tam Norwedzy już mają trzysta tysięcy dolarów na tym koncie. Oni mają tylko ropę i gaz, a my mamy właściwie wszystkie pierwiastki.
Dobrze.
Ogromny majątek w ziemi, który się ukrywa przed Polakami.
Mm, rozumiem, że jedno jest dla nas, drugie jest...
Tak, jedno dla pani, jedno dla mnie. No i tutaj mamy ten apel do pana posła, żeby pod żadnym pozorem nie podpisywał, nie głosował właśnie za uchwaleniem tej ustawy, która odbierze nam suwerenność. To jest wbrew konstytucji, niezgodne z konstytucją. Nie może ktoś obcy, tylko posłowie, senatorowie mogą nakładać podatki na Polaków.
No nie wchodźmy w dyskusję, nie ma sensu, ja myślę.
To, to wie pan.
No a pan to podważył na samym początku.
Wie pan co, no każdy może mieć swoje zdanie, które
Nie, ja nie, nie. <laughs> Mamy,
To nie jest swoje zdanie, tylko tutaj
jeżeli...
mamy takie rzeczy jak traktaty akcesyjne, porozumienia międzynarodowe.
trzeba się opierać na konstytucji. My się opieramy na konstytucji.
Jesteśmy w...
Proszę pana, to ma być zgodne z interesem Polaków.
Tylko widzi pan, i to jest, to jest teraz
Nie możemy się godzić, jeżeli to jest niezgodne z interesem Polaków.
jasne, tylko niech mi pan da skończyć. Jeżeli to jest wszystko, no teraz chodzi o to, jak postrzegamy interes, bo jeżeli my go postrzegamy pod tytułem
Mamy zarabiać i być wolni.
jasne, tylko ja cały czas pragnę wrócić do, do jednego, do pozycji, do naszej realnej siły i pytanie, czy sam, czy istnienie globalnie na świecie kraju, który nie ma żadnych partnerów, doprowadzi do jego suwerenności, czy doprowadzi do tego, że, że, że nas tutaj różne wpływy po prostu rozjadą?
No my oczywiście powinniśmy mieć starszego brata, który by, by roztoczył parasol nad nami, ale w tej chwili wszyscy nas okradają, wie pan, wszyscy.
Czy, wie, czy dwadzieścia, tak, czy dwadzieścia siedem europejskich państw działających wspólnie stanowi większą siłę międzynarodową?
Z każdej strony nas okradają, okradali i my mówimy dość, dość, koniec tego. Walczymy o suwerenny kraj. O to, żeby dało się w tym kraju żyć, w naszym kraju, w Polsce. Walczyli o to nasi dziadkowie, ojcowie, a my w tej chwili oddajemy Polskę
Za bezcen.
obcym kapitałom, obcym korporacjom przejmują Polskę. Okradli nas już właściwie ze wszystkiego. No przecież to chyba dotarło do was. Jesteście młodzi, ale, ale ze wszystkiego, co na powierzchni.
Ja pytam, z czego nas okradziono?
Z zakładów pracy. Pięć tysięcy największych zakładów. Ruiny.
Wie pan, jak to będzie, ja panu powiem, podstawi polskiego, polskiej cukrowni.
Nie mamy przemysłu.
Unia Europejska narzuciła na y, wszystkie kraje limity produkcji cukru. W związku z tym Polska musiała się ileś tych cukrowni zlikwidować. sześćdziesiąt procent przejęły rynki y, kapitał niemiecki.
Było siedemdziesiąt, a teraz jest chyba osiemnaście polskich, a reszta w niemieckich rękach.
Oczy, dobra, a ja mówię o procentach. I czterdzieści procent zostało w, ręk, w rękach Polski. W momencie, kiedy się to dokonało, Unia Europejska zniosła limity produkcji cukru.
Zbyszek.
Jeżeli chodzi o Zielony Ład, to pana, panią będzie to kosztowało sto tysięcy złotych. Ten tu pan Kopiec, to, to, e, e, pan poseł Kopiec, żeśmy rozmawiali e, i z panem europosłem, proszę przypomnieć, był Zbigniew Martyniak, oni będą wiedzieli, o co chodzi.
No trzeba, trzeba się zainteresować tym, co się dzieje w tej chwili.
O co chodzi. E, e, chcą wprowadzić nam tak zwany Zielony Ład.
No, tam jest w tym piśmie kontakt do mnie. I bardzo bym prosił o odpowiedź, a ja jeszcze wyślę mailem te materiały, dobrze?
Energetyką fotowoltaiczną i wiatrową nie ogrzejemy
Mm.
Bo tego jest
mieszkań.
Jakbym mogła
Nie
objętościowo dosyć dużo.
prosić na sejmowego maila, bo
uruchomimy produkcji.
Proszę?
jestem na sejmowego maila, jakbym mogła prosić.
Powiem powiem tylko fakt odnośnie energetyki wiatrowej.
A nie wiem, jakiego mam.
Jeżeli gdzieś tam na zachodzie wieje średnio
Yy...
Może pani napisze.
sześć siedem metrów wiatr na sekundę, tak, to w Polsce jest to cztery. Już Orion Jędrysek, polityk PiSu, już to dawno ogłosił. Wiele, wiele lat temu. Że u nas się te, te, te dwie energetyki nie opłacają. Przy fotowoltaice jest tak zwana moc bierna, że, na, że
Dziękuję bardzo.
Tutaj na samym dole jest mail posła ten sejmowy taki, to tam jest mi łatwiej, bo tam mamy
będziemy dopłacać do tej fotowoltaiki, bo będziemy w momencie, kiedy będzie nadwyżka prądu w sieci, będziemy generować moc bierną i za to będziemy karę płacić.
Dobrze.
A potem nam zrobią to, co w Czechach, że od mocy zainstalowanej będziemy płacić podatki. I tu się będzie działo. I na przykład energetyka wiatrowa w Polsce na moc zainstalowaną pracuje tylko, daje tylko prądu jeden procent. Ale wie pan, na czym energetyka wiatrowa za, za, e, zarabia? Na tym, co pan dostał teraz w rachunku za prąd, tak zwane opłaty O Z E. I oni od mocy zainstalowanej dostają zielone certyfikaty za darmo i na tym zarabiają. Może sobie pan to wyobrazić.
No okej.
Teraz się mówi o walce ze smogiem.
Natomiast
Walcząc z polskim górnictwem od lat osiemdziesiątych zlikwidowano zgazowanie naziemne. Cały Rybnik był gazem tak zwanym koksowym, syntezowym, ogrzewany.
A pan poseł Kohut tutaj też ma biuro.
Bo polskie górnictwo ma nie, po, nie pokrywać kosztów stałych, dlatego jest nieopłacalne. Ta walka ze smogiem też jest skierowana na to, żeby zmniejszyć produkcję, sprzedaż węgla, żeby górnictwo było
kolega jest poseł. Też pan chce zostawić, tak? To samo tutaj?
Moment.
nieopłacalne. Ale opłaca się sprowadzać z zagranicy. Ja panu powiem inaczej, poczekaj.
Zbyszek, przytrzymaj.
e, no, a mamy kilkanaście typów węgla.
Powiem panu jeszcze inaczej. Ja rozmawiałem z prezesem.
Ja oczywiście Jestem krytycznie nastawiony do tego, żeby sprowadzać węgiel energetyczny.
I cię cieszę. Ja teraz panu wytłumaczę yy, inaczej.
Eee,
Tu prosicie, żeby podpisać.
Mam takiego kolegę, który prowadził zakład maszynowy, produkował dla energetyki przemysłu różnego rodzaju urządzenia.
W sensie to jest do pana Kopca, tak?
I w pewnym momencie, niech
Do pana Kopca, tak? To jest do Kohuta.
A do kopca już było, tak?
pan posłucha,
Tak, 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 to wysyłałam tam.
I pani mi oddała, tak?
niech pan posłucha, niech pan
To mam zdane.
Dałam panu całe
posłucha.
No, mam.
to
Dobrze.
Do niego się zgłosił polski prezes francuskiej firmy i mu powiedział: panie
Teraz ja poseł, poseł Kohut. Nie, to jest europoseł.
No mówi się poseł.
Romanie, panie Romanie,
Tak, tylko ja tutaj już mam zaadresowane do innych posłów.
Okej, okay.
Nie wiem, czy można by to ręcznie.
dobrze, to przekreśl możesz, wszystko możesz.
Tak, ja mogę panu dać długopis, nie ma problemu.
Może pani to prze, przerobić?
A nie, jak to tam przerobić? I niech pan mnie posłucha.
E, dobra, to tutaj może na tym.
I ten prezes, polski prezes francuskiej firmy powiedział mu: panie Romanie, ja u pana mogę za, zamówić wszystko do czterdziestu tysięcy euro.
Zaadresować tylko dobrze.
Powyżej tej kwoty, choćby to miało być droższe i nie działało, ja to muszę zamówić we Francji, bo mnie zwolnią.
To to. Coś może być długopis, czy to? Poseł. Tym się lepiej pisze, tak mi się wydaje.
A tutaj... Y...
Tak?
I pan europoseł Kohut Łukasz rok temu publicznie dał, proszę państwa, proszę mu to przypomnieć, że miał przekazać dokumenty, że dwutlenek węgla jest gazem cieplarnianym.
Tak,
Nie myślałem, że dzisiaj tu trafię. Proszę mu to przypomnieć,
Że przypomnimy, ja bym prosił, żeby pan to zaadresował i parafował.
bo albo miał to przedstawić, albo złożyć mandat posła, albo walczyć z Unią Europejską, że ten dwutlenek węgla nie jest gazem cieplarnianym.
Dobra, niech pan położy, to ja muszę sobie jeszcze szukać.
To pan usiądzie, jak pan potrzebuje.
Ja mam tych papierów tyle, że się gubię w tym.
Dwutlenek węgla jest wręcz gazem życiodajnym. Bez niego
Znaczy, wie pan, to jest ciekawe, ja się zgadzam, natomiast jakby wielu, no, znaczące gremium naukowe twierdzi, że jest gazem cieplarnianym.
zginiemy.
Proszę nie mówić, co to było.
Już panu powiem.
Poseł do Parlamentu Europejskiego Łukasz Kohut.
Ja państwu powiem, w dwa tysiące ósmym roku już polscy naukowcy poinformowali Platformę Obywatelską, że dwutlenek węgla nie jest gazem cieplarnianym. Poinformowali Radę Państwa, jak i Najwyższą Izbę Kontroli.
Samo mam.
I co z tego wynika? Dalej politycy brną w to.
Jakby pan parafował tą zmianę. Jakby pan parafował tą zmianę.
Jesteśmy okradani na każdym kroku.
Dobrze, tu mamy i...
Właśnie w tych opłatach niby tego O Z E. Proszę sobie wyobrazić, że te śmigła, które prze, e, przekroczą e, już ważność, na całym świecie są zakopywane pod ziemią, bo nie wiedzą, co z tym mają zrobić.
E, to ja już panu mówię, bo szybka sprawa. Otóż Niemcy już mają technologię e, recyklingu tego.
No to jest proste, to są proste technologie, wszystko jest.
A tym bardziej, że od, od ponad dwudziestu lat już nie stosujemy e, folii węglanowych, tylko śmigła z włókna węglowego.
No ale one też mają swój, e, swoją żywotność i to, że trzeba recyklingować.
Tak, natomiast włókno węglowe można śmiało recyklingować.
I Państwo tak się zgadzają tutaj, widzę.
No nie chcę się wypowiadać, co mam się
Nie ma konfliktów, nie ma
Proszę.
wypowiadać?
konfliktów między wami.
Oni wyrażają swoją opinię, bo, bo pracują.
I jeszcze tutaj mamy do podpisu to.
Nie zawsze mogą też mówić pewne rzeczy otwarcie. A to, a to, a to weź, weź to już.
Bo to jak w polityce właśnie są różnice zdań.
Nie, ja nie chciałabym, żeby pan mi narzucał, że nie chcę otwarcie mówić. Ja po prostu nie uważam, że mam w ogóle obowiązek odpowiadać aktualnie na takie pytania. To jestem tylko dyrektorem, który przyjmuje ewentualnie jakieś pisma.
Bardzo.
Mhm.
Nie chcę też
No właśnie.
Dziękujemy.
Dyrektor tylko kieruje biurem, a nie tym, co poseł, bo to jest sprawa
stanowiska zdradzać, które
Ważne, żeby posłowie chcieli się spotykać z ludźmi.
prywatna. Gdyby ta pani była funkcjonariuszem publicznym, to by musiała, ale nie jest funkcjonariuszem publicznym, ma zakres obowiązków wyznaczonych przez posłów i senatorów.
Dziękujemy bardzo i pozdrawiamy.
A jeżeli panowie się nie dostali do tamtego biura, to może trzeba zadzwonić po prostu. Może wyszedł ktoś na pocztę, no też czasem trzeba wyjść na pocztę.
A w skali od jeden do dziesięciu zainteresowaliśmy Państwa tymi tematami?
No przekażemy pismo, postaram się, żeby poseł Państwu odpowiedział.
Bo jeszcze taką ciekawostkę przekażę Państwu, że jak Hermaszewski poleciał w kosmos, to nasz jedyny polski kosmonauta, zrobił zdjęcia, które potwierdziły to, co Amerykanie, profesor Kozłowski, Bogdan Żakiewicz wiedzą od siedemdziesiątego piątego roku, że Polska posiada bardzo bogate zasoby ropy naftowej, dwadzieścia razy większe od Arabii Saudyjskiej.
Ale mamy mapy.
Tak samo Gierek, y, wtedy podpalił Gierek y, szyb w Karlinie, bo to specjalnie podpalił, żeby Polska zobaczyła. Tak pan to mówi, że trzeba być silnym, żeby coś takiego robić. E, Następnie Gierek już wziął siedemset pięćdziesiąt milionów marek pożyczki na budowę zakładu przeróbczego i kopalni Krzemionka,
Kopalnia tytanu.
metali rud rzadkich w Suwałkach. Te zasoby aktualnie są warte sześć bilionów dolarów. Jeden z profesorów powiedział, że jeżeli rozpoczniemy wydobycie tych metali rzadkich, to wybudujemy sobie autostradę nie tak, które potrzebujemy, tylko jakie chcemy. Fajny komentarz.
Dziękujemy bardzo za przyjęcie.
Mam trzy strony z projektu technicznego u siebie. To jest mój mail, można napisać. Proszę do mnie napisać, tam Zbigniew Martyniak, mój nazwisko.
Po, po, proszę pozdrowić posłów i przekazać, że patrzymy, przyglądamy się, patrzymy i będziemy odwiedzać.
Proszę do mnie napisać. Proszę o książkę, ja będę wiedział, co mam posłać.
I czekamy na informacje, jakie stanowisko podejmą trzydziestego.
Dysponuję ciekawą książką, mogę uzupełnić cukier.
I,
Ja no, do cukierków nie jem, ale później się silnie.
I proszę im przekazać, że Polacy są już bardzo zdenerwowani. Chciałbym inaczej powiedzieć, no ale nie pasuje mi tutaj przy pani.
Aha, jeszcze taką informację mam przekażę.
Dziękujemy.
Niech, niech ludzie słuchają jeszcze. Słuchajcie, w szpitalach tragedia jest w związku z tym kowidem.
Dziękujemy bardzo.
Dochodzi do tego, że pielęgniarki, lekarze się zwalniają z pracy lub są zwalniani, bo protestują przeciwko mordowaniu Polaków. Ogólnie wiadomo, że siedemdziesiąt pięć tysięcy w zeszłym roku wzrosła umieralność w Polsce w związku z zapaścią przez polityków dokonaną służby zdrowia. Ale na oddziałach covidowych, proszę posłuchać, co druga osoba zaszczepiona umiera. Oczywiście są to osoby...
No mój wujek umarł, bo nie był zaszczepiony i bałam się, że go pogrzebie, także nie chciałabym wchodzić w kowida
Tak jakoś pan dziwnie
Ale niech pani posłucha.
i
trafił, że oboje moich rodziców pracuje w szpitalu,
Dziękujemy, kochani. Kończymy już transmisję.
A
Dziękuję, żeście byli.
jeżeli pan mówi, że to
Pozdrawiam.